Witam wszystkich, z tej strony Saber, razem ze mną jest Speed.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, jest, która po, jest po dwudziestej czwartej, gramy sobie duo
Właściwie dobry. Dobry wieczór. Tak jest. Diamentowe duo y, z silverowym Ziggsem.
z X-em. Dokładnie.
I
Warwick na topie bez skina.
<laughs> co ci powiem?
Bieda.
Piąty skin, znaczy piąty, piąte nagranie Hajduk. Yy, pozdrawiam cię serdecznie po raz kolejny.
<laughs>
Ej, ten, ten, ten człowiek jest nie, nienormalny, naprawdę.
Weź się tak witaj.
Ja się go boję.
Wiesz, możesz się tak witać. Cześć, z tej strony Speed, pozdrawiam cię, Hajduk.
No, ale nie, teraz jest, yy, napisał mi w sekundzie zero, minuta zero zero, sekunda też zero zero. I bie, biednie jest dzisiaj, biedny odcinek, ale place'owy. W sumie nie, my jesteśmy chyba tylko...
<laughs> Znaczy no, czy, czy place'owy to się jeszcze zobaczy, nie?
O, Grosza Dekery. No, ale pozdrawiam Hajduka znowu. To już po raz chyba piąty. O ile wrzucę ten odcinek z Nasusem, chyba wrzucę, bo nudny, ale jest.
Też pozdrawiam.
Też place'y.
<laughs> Nudny, ale jest dwadzieścia minut farmy.
Cicho. Ten już nie będzie aż taki. Mam nadzieję. Znaczy w tym nie będzie place'ów.
Czemu? trzydzieści A P.
No, jeszcze Doran Ring. J P.
Będzie lifesteal.
Co?
Mówię, że będzie lifesteal. Oni mają nidalkę na supporcie.
No.
Powinno być easy. Ile?
Mam nadzieję. Mamy Waj, więc Ziggsa w ogóle mam mocne piki.
LOL, nie wierzę w to.
Co tam się stało?
Jaki kurwa.
Sfleszował albo co?
Nie, nie trafił kurwa, jak ona stała koło niego.
A, okej. Nie nagrałem, ale... Znaczy, Silver obramówka trochę się średnio zalicza do diamentowych place'ów duo A K Speed, Sabertooth, ale, ale może z nami zagrać. No co? Są cztery inne, no, cztery inne obramówki, to nie szkodzi.
Dam, damy mu szansę. Ty masz na topie ziemniaka power.
Tak, Ziemniak Power jest na topie na Mundzie. Z teleportem.
O kurwa, już tu widzę, jak będzie wjazd na bota.
No, też mogę wziąć na Warwicku, ale...
O. Teraz skupienie na grze.
O, nie umiem last hitować. Kiedyś tym grałem. A to było dawno. Czy mówisz, że oni mają dużo tego A P, tak?
Ta.
Okej.
Ej, nie, nie, nie. Trash, proszę.
O! O! Ziggs first blooduje L B.
A jak? Jaki silverek.
A, Silver obramówka jednak ukryty challenger.
Mentalny, jak ciastko.
Tak. Za miesiąc wbijamy obydwaj challengery i robimy serię Challenger Places, a nie diamentowe.
Ja to w sumie obiecuję.
Kurwa, nie trafiłem.
Znaczy... Pewnie przez ten miesiąc spadł.
LOL!
Co?
Zabij go, proszę cię. Ty kurwo! No.
O! Nie obrażaj.
Nie wierzę w to.
Nie, nie na rozpoczęcie odcinku. Odcinka. Ale zabij.
Co ja zrobiłem?
Co ja zrobiłem? Nie umiem last hitować.
Ja nie miałem ten... Jak to się nazywa? Nie miałem skilla wylewelowanego. No i próbowałem przeskoczyć niego i to było takie mądre.
Ej, niedługo mi zaczną ludzie pisać, że to jest podejrzane. Że ten hajduk naprawdę jest nienormalny, albo że ja mu mówię, żeby mi pisał przed odcinkami. To nie jest prawda. On się chyba uczepił i tak pisze, nie?
Psychofanka.
O, no. No to czy liderka moja. Muszę mu coś powiedzieć, że przestał mi pisać w każdej grze. Bo się na nagrania łapie.
<laughs> Może to tak zaplanowane wszystko.
Wow! Wow!
O, wow.
Ofensywno-taktyczny flash. Znaczy defensywno. Ale jest. Jest flash, jest Eliska, jest gang. Waj też próbowała, ale nie mam, nie mamy C C.
Teraz się nie chcę wrócić. Już to widzę, jak decha zaraz będzie.
Jezu. Nic nie farmię.
Ty? Ja mam dwanaście klipów.
Dajcie zaci- A nie, to mnie zlagowało. Dobra.
Dobra, ja mam normalny ping.
Wiem, mnie, mnie zlagowało. Chwilowo. Taki mini lag. Nie umiem farmić. Jeszcze się nie nauczyłem. Jezus.
Nie, ten Draven też ma mało, ale co to kurwa jest w ogóle zagrane, bo czy...
Właśnie nie wiem. Ja, ja mam mało, a wy macie jeszcze mniej, to już w ogóle. Diamentowe plejsy tak zwane.
Bez diamentów.
Tak, ja jestem dzikim psem. W ostatnim odcinku byłem innym dzikim psem. Ja gram psami. Lubię psy.
Tożsamiasz się do psów.
No. Lubię pchły tak ogólnie.
To to się nie myjesz?
Nie, ja się myję.
Eee.
Tylko... Nie, nie. Nie mam many. Lo... LOL! Zabił się, co za idiota!
Co zrobił?
Rzucił we mnie tasakiem, jak miał na sobie Ignite'a i wiesz, Ignite by go nie dopalił, no nie?
<laughs>
I rzucił tasakiem, stracił sobie H P, Ignite go dopalił. Diament.
Lol.
To place z diamentu. To jest rozumowanie. Znaczy flash był całkiem spoko, bo odflashował. I pra-, jakby od, wcześniej odflashował, to by sobie uciekł.
Ja kocham tego Thresha.
Rzucił. Rzucił sobie tasakiem i się zabił. Ja jestem słaby, ale on to już w ogóle.
Kolejny odcinek Easy Win tak zwany.
O kurwa!
Co ty już jesteś?
Help!
Ja nie myślałem, że jesteś King Spree.
Mundo!
A, on ma teleport S S. W sumie nie, teleportu się nie da.
Dzięki.
Jestem zwolniony, zwolniony z teleportu.
Ej, ale ten Thresh przeżył, nie? Nie wiem co zrobił, ale Mundo nic nie zrobił.
Co wy tak słabo farmicie? No bez jaj, że Warwick ma najwyższą farmę z gry.
No nie wiem, no ja nic nie farmiłem na początku. Kurwa i teraz też nie mogę.
Zobacz, jaką ja mam farmę.
<laughs> Jak ja mam stary dwadzieścia osiem C S-ów.
Ja mam cztery, czterdzieści osiem chyba. Nie, czterdzieści sześć. Nie, ja...
Nie farmi na tym elo, się tylko zabija.
Teraz się będę witał od razu pozdrawiając Hajduka. Tak, tak, tak myślę.
No to dobry tip.
No. No ta, to już tak jest. A po poprzednim, nie odcinku, ale poprzedniej grze trzy osoby do, napisały. Trzy chciały być na nagraniu, ale nie nagrywałem. Myślę, co kupić, co by tu kupić.
Jak, jakbyś nie miał tych E, to bym też teraz napisał.
Okej.
Jak zminimalizuję, to mi wypierdoli nagranie.
Miło. No.
Więc nie będę na nagraniu. O, teoretycznie.
Napisałbym ci, ale nie. Pobawię się w przestawianie, przestawianie itemu.
O lol.
Co? O, nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Nie, zabił się.
Bij, bij się, ona dwa jest.
O lol, tego tu nie widziałem.
Lol, głupi jesteś. To jest diament, to jest diament, przypominam.
Dzięki.
Jeszcze nie traf, skill, o, trafiłeś. Patrz, kamszotem nie trafiła. Czekaj, bo ja dobiegam do topa. Będę kontrolował wszystko myszką. I tutaj patrzę na akcję.
Lol.
Co tu się dzieje? Nie, dobra, mam dość. U- urwałem w najlepszym momencie, ale...
Dobra, Elis. Przeżyłem.
Dobra, tam przyjdzie do was Mid.
Nie wiem, słabo gram tym gejem.
Ja psem. Lubię psy. Już to mówiłem chyba, nie?
Co mówiłeś?
Że lubię psy. Dlatego gram najpierw Nasusem, później Warwickiem. Tak, rzuca we mnie tasakami.
Ten Draven to jeszcze słabszy ma farmę niż ja, nie? Ej.
Wiesz co?
Chowałeś.
Ja już na tym topie nie wiem, co robić. Ja mam go bić, czy ja mam uciekać od niego?
O, farmić. Złożyć ruinę, daj go zabić.
Już go zabiję.
Widzisz? Ej, ja mam jakieś lagi takie dziwne, a to nie jest ten. Mojej winy.
Twoja wina.
Nie.
Na pewno. Twoi dostawcy internetu. Jestem tego pewien.
Ja kradnę internet, nie mam dostawcy.
Ja mam... O, do moich widzów właśnie. Y, te paski jak nie macie na full ekranie, to nie wiem, co na nie zrobić. Ja wiem, że one są i że one mogą przeszkadzać, a to jest wina Actiona, tak mi się wydaje. Albo rozdzielczości mojego ekranu. Nie mogę z tego jakoś ładnie skalibrować, żeby działało. Próbowałem chyba wszystkich możliwych metod. Kup, kup, kupię nowy monitor. Może to coś da.
A najpierw się muszą chyba hajsy zgadzać, czy nie?
A ja już mam zamówiony nawet.
O kurwa.
Dostało się takie sześć złotych z reflinka.
Ale ograne.
Czekaj, mam hajsy już na to czy nie? Mam.
Zabijcie to. No nie wierzę w to.
Au. Dziki pieseł.
Nie żyję.
O.
O i tam ktoś flesza stracił jeszcze. Ja sobie tak chamsko oglądałem.
Lol. O, executed.
Przepraszam.
Co przepraszasz? Za co? Za co?
Ja sobie tak stałem i oglądałem, jak oni giną.
A. No nie mogłeś tam pobiec? Rzucić ulta?
Ja nie mogę.
Okej. No to wybaczam, jak nie mogłeś. Dobra, idę po itemek.
Teraz się nagrywam, a ty się wracasz do bazy, wstyd.
Ogólnie dużo... Ej, oj, dużo rezysta. Nie no, mi nie da wrócić. Ja nie mam many, żeby go zabić. No, mam trzysta many, ale nie mam many, żeby go zabić. Na pewno ktoś napisze w komentarzu. Jestem idiotą. Mówię, że nie mam mana, mam prawie full.
Nie, lol. Dobra.
O, bardzo ładnie. Ja go ata- atakuję łapami, pchłami i wszystkim, co ma ten pieseł. O, coś chyba jest na to, a nie, to jest Ziggs. A mnie zlagowało.
Lol. Ten Draven właśnie też dostał laga i dzięki temu go zabiliśmy, nie?
Nie no, korzysta z... z lagu przeciwnika.
Ale to jest od Lola. To jest od Lola jakaś wina, bo mnie też tak ścina czasami.
Ja miałem akurat spadek z F P S-ów. Z dziewięćdziesięciu na prawie zero. O, jestem killing spree. Zadrapałem go. Razem z kotełem Ziggsem.
Easy match.
No.
Znowu.
Tak grało się w takim sezonie drugim Warwickiem. Nawet dużo.
Piszą, że wrzucasz tylko wygrane mecze.
A. Ale my to wszystko wygrywamy. Taka jest prawda.
Anu.
A.
Ale i tak ktoś, no, znaczy może nie napiszę, ale... Kurwa, ja nie żyję. Nie żyję.
A nie, znaczy jak będzie przegrany mecz, akurat będę go nagrywał, to wrzucę. Mimo że będę go wrzucał trzy godziny, tak jak każdego innego, bo mam internet z drewna. Ale wrzucę.
Ja mam, ja mam też taki internet z trochę ulepszonego drewna.
O. Takie mówisz, lepsze drewno.
No, takie dębowe.
Uuu. Ja mam chyba takie z brzozy. Takie słabe. So much. Chyba.
Ale tipsy, o lol.
Kto?
Ja.
Okej. Niech będzie. Ja już biję so much. Nie, piętnaście cztery. Nie, ja bym chcia-, chciałbym akurat, żebyśmy mieli jakiś trudniejszy mecz i go nagrać.
Zaraz będę musiał coś zrobić.
Jak na razie to jest szesnaście cztery.
Kurwa, nie trafiłem.
O, Mundo goni Ziggsa. Pomóż mu.
Jebie. Jebie go. Przeżył. Ja farmię.
Ja też farmię. Naj-, najciekawsze momenty.
Dobra, biję Mundo. <laughs>
<laughs> Ale no co, no. To zawsze jest farma. Czy ja naprawdę mam taką farmę? Które jest to? Ja Warwickiem mam najlepszą farmę z gry, o co chodzi w, w tej grze, w moim teamie, we wszystkim.
Nie masz teamu.
Też tak myślę. Ale nie, nie mam tyle co mój mid i A D C razem wzięci. To słabo. Muszę trochę się poprawić.
Wracamy.
Zaraz go podrapię.
Rób jakieś place'y na topie.
Patrzysz, patrzysz, kamera jest?
Jest kamera.
Czekaj.
Ja to szybko.
No. Nagrane? Jeszcze się <laughs> śmieje ze mnie.
Nie, ale tylko widziałem, widziałem tylko ten.
<laughs>
Bo otworzyłem sklep.
Nie.
Za ile ma C? C D? Za pięć minut jeszcze raz można spróbować.
Okej.
To miało być takie prawilne place'y, a nie taki ofensywny, defensywny flash.
Ej, o, zabiłem.
Ponad Nidale, nie?
Fajnie. Fajnie mi się gra tym piesełem drugim. O, Eliska. Halo, dobry wieczór.
Jak ktoś to zobaczy, bynajmniej u mnie, bo u mnie jest taka patola, to ja wątpię, że ktoś to pomyśli sobie, że to są diamenty. To jest masakra.
Nie, już widzieli poprzedni odcinek, to wiedzą, że my dwaj tylko diament. Że ekran też był nagrany i cztery diamenty, jeden silver. Nie wiem skąd się wziął.
Co oni robią, człowieku? Ta Nidale to jest masakra.
Ale ja mam nazwę diamentowy duoq, więc wystarczy, że my jesteśmy z diamentu. I wtedy jest już prawda. O, co tam się dzieje, co tam się dzieje? O, koteł nie zabije. Mamy koteła i piesa. O, ale zabił. Jednak.
Ja emocjonująco tutaj dobijam miniony.
Co tu się dzieje? Nic.
Ja takie prawilne za dziesięć sekund przyjdę. Z dwóch.
Aha, co? Co?
Albo... Nie, czekaj, czekaj.
<laughs> O, zabijają. Nidalka to też jest koteł w sumie, nie?
Dobra, zabiłem. No taki, taki trochę koteł gepard.
Okej. Ale koteł, czyli są dwa koteły, pająk, pedał, pies. Mundo chyba nie można zaliczyć do zwierzęcia.
Mundo to jest, nie wiem.
O, wyłożył się.
Fajnie, fajnie pada koteł.
A ja spuszuję. No. Leci w powietrze i wybucha.
Chwila, ja muszę coś zrobić. <clears throat> Znowu.
Okej. Ile to kosztuje to? Dwa czterysta. Dobra, to idziemy dalej farmić. O, czyżby blue? Tak. J P. Poszedł sobie w trakcie nagrania. No nie wierzę. Jeszcze mi ukradła blue. Saber. Halo? Halo?
Halo, przepraszam.
Halo? No, musiałem sam do siebie mówić. Znaczy, mówiłem do ciebie, a ciebie też nie było.
Musisz trenować.
No.
Nie, musiałem ten. Siostra połamana leży i musiałem donieść jej coś.
A. Co?
A? Chciałbyś wiedzieć.
No nie wierzę w to. O, zabiłem. Jednak. Myślałem, że...
O lol!
Że mi...
LOL!
Co?
Co ja zrobiłem? Ale mnie ludzie wyśmieją za to, nie?
Nie wiem, nie widziałem, więc spoko. To u ciebie.
Dobrze, że nie widziałeś. <laughs> Jaki żal.
Muszę sobie poprawić fotel.
Fotel.
Tak, mam fotel. Nie siedzę na, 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 na taborecie.
Na taborecie jak ciastko. <laughs> Ciastko na,
Ani na podłodze.
ciastko na takim taborecie siedzi, gdzie, jednej, gdzie jedna noga jest podobno urwana.
<laughs> Na trzech.
No i tak słyszałem, że podobno balansuje ciałem.
<laughs> No to fajnie. <laughs> No. Koteł zginął. Gdzie on zginął? Tu zginął.
Ale no... Śmiejmy się z biednych.
No. No nie wypada. Idę ich zabijać. Już mam itemy, są masz dobre.
To ja się wracam do base.
Chciałem pomóc Threshowi i przestała go gonić. Gdzie Telbe jest? Ej, zniknęła czy jak? A, ona tam biegnie.
Tam na górze jest.
Właśnie widzę. Nie, nie wiem, skąd ona się tam wzięła.
Nagrywa się.
Cio.
Patrzą, patrzą YouTube na ciebie, dawaj.
Poczekaj, <laughs> poczekaj, się stresuję, ej.
No jest tutaj. O! No ulta nie używał. Ej, wiesz, że cię wychujała.
Wiem. Ignite!
sześć zero, wow. Sam się nie spodziewałem, że aż tak dobrze mi pójdzie piesełem drugim.
Draven bije.
O, nic nie nagrałem. Farmiłem. A może nam idzie coś się stanie.
Tu już coś jest nawet, nie? Jakaś gra. Ta Elista też nic nie robi.
O, coś się dzieje nam idzie?
Ten Ziggs widzę, że składa ten bullet, ten ktoś grał ostatnio L C S i tak samo składał.
Jak? Co on robi?
Ten item do dżungli.
A, widzę, widzę, no.
Nie wiem, czy to jest dobra.
Dziwne. Chyba nie. On ma wszystkie skille obszarówki, a to zwiększa lifesteal, jak jest ten pojedynczy target. Aha. Warwick. Dziki pieseł.
Ja tu cisnę dwóch na jednego.
Okej. Patrzę, patrzę, nagrywa się.
Nie, nie cisnę, kurwa, bo mnie zabiła LeBlanc.
Wyłożyłeś się. Ale jesteś słaby. Nagrało się, jak umierasz. No, statystyki prawilne.
Teraz będzie Trinity. sześć zero zero. Ja mam siedem siedem dwa.
Ogólnie teamowe i wszystkich.
Taka easy gra trochę.
No, niestety.
Ta, przydałaby się taka, można powiedzieć, dłuższa i taki...
Znaczy, miło się będzie rzucało i renderowało dwie mi-, dwadzieścia minut.
Taki poziom.
Czy tam ile.
Ale tak jak dojdziemy do Challengera, to taki solo, solo queue Challenger, pfu, duo, duo Challenger.
No. Fajnie się ogląda takie duo Challenger Places. Zrobimy tak, ale też jeszcze trochę. O, trochę jeszcze czasu to zajmie. O, uratował mnie. Dobry ten też.
O.
Ładnie ulta postawił, nie powiem.
I kończymy.
Czekaj, popatrzę, co tu się dzieje. Chyba nic ciekawego. O, a może jednak.
O, surrender, ale nie wiem czy ten, czy ktoś u nich up był.
Aha, okej. To, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Trochę taki y, łatwiejszy odcinek.
Ta, taka trochę nudna gra.
No, jebać fubu również.
Jebać W so much. Taka troszkę.